Jak ja byłam jeszcze mała, to choinki nie były w modzie. Zamiast choinek to mamy nam robiły pająki ze słomy. Ozdobione były papierkami różnymi kolorowymi. Ja sobie te kwiatki sama hoduję, zasuszam, potem kleję na palmy. W maju przyszła do mnie moja koleżanka z pracy i chciała palmę. Miała jechać do siostry do Francji i jej siostra chciała koniecznie mieć taki zasuszony bukiecik właśnie z naszych stron, z naszych przysieckich kwiatów. Są takie inne, nie, niepowtarzalne. Moje wyroby rozjechały się po świecie trochę. Są już na pewno nawet w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Austrii, w Holandii, Anglii i Francji. Nasi rodacy, którzy wyjeżdżają za granicę, czy nawet na drugi koniec Polski, wracają do, do wspomnień z młodych lat i z dzieciństwa, gdzie się urodzili, gdzie się wychowywali i chcą chociaż mały bukiecik gdzieś tam u siebie mieć. Jest bardzo mile widziany, jakby, jakby przybliżał im te rodzinne strony.